Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj bez mikroportu, ponieważ spontanicznie nagrywam odcinek. Ja w tej chwili miałem siedzieć i składać Wam odcinek o tym, jak diagnozujemy silnik do B M W M trzy, ale mieliśmy gościnnie przez cały tydzień Tomasza Ferdka, Tomkata, konstruktora KOZMO u nas na kanale, w K-sport na kanale tak naprawdę. Już jeden odcinek o tym samochodzie się pojawił, wtedy mieliśmy problemy z turbosprężarką, nie mogliśmy w żaden sposób modulować doładowania. No i plan był taki, że w okolicach wakacji oczywiście coś spróbujemy poprawić. Tutaj oczywiście e, cały tydzień mieliśmy na wiele różnych rzeczy, ale jak wiecie, e, pracy jest dużo, więc nie tylko robiliśmy KOZMO, tak naprawdę Tomasz razem z jednym z naszych mechaników mieli do dyspozycji podnośnik, prototypowali sobie tutaj różne rzeczy. Tomek sprawdzał sobie tematy, które chciałby sprawdzić, miał do dyspozycji właśnie narzędzia, miał podnośnik, mógł sobie posprawdzać, teraz ma sporo czasu na przemyślenia, wiele rzeczy sobie sprawdził. Ja myślę, że warto odwiedzić YouTube'a Tomasza, tam wejść sobie właśnie w odcinki o KOZMO, na blogi i więcej informacji o tym wyjątkowym samochodzie na pewno tam znajdziecie. Ja natomiast w spontanicznym wejściu, ja mam nadzieję, że się zmieszczę w piętnastu góra szesnastu minutach dzisiaj, ponieważ jest godzina dwudziesta trzecia, jest piątek, a chciałbym coś jednak dla Was wrzucić, więc powiem Wam tak na szybko, co przy KOZMO udało się zrobić, co robiliśmy. Oczywiście u Tomasza dowiecie się więcej, tam będzie relacja, myślę, że z całego tygodnia pracy, a ja opowiem tylko o tym, w jaki sposób w końcu sterowaliśmy tutaj turbosprężarką, co udało się zrobić, jakie zmiany zaszły i jak to wygląda na wykresie. Auto jest wysterowane ECUMasterem E M U Black. U nas na kanale oczywiście odcinków więcej jakichś merytorycznych znajdziecie. Ja w każdym z odcinków staram się jakieś ciekawostki dla Was przemycić. Natomiast słuchajcie, oczywiście nie zamierzam Was zanudzać mega technicznymi tutaj terminami. Tutaj ma być to informacje, mają to być informacje przede wszystkim takie ogólne dla Was wszystkich, którzy gdzieś tam zaczynacie przygodę z takimi rzeczami, albo po prostu zwyczajnie w świecie, słuchajcie, się tym interesujecie. Tak więc mamy KOZMO, więcej o tym samochodzie właśnie w pierwszym odcinku, który jest u nas na kanale. I słuchajcie, już przełączam kamerę i kilka słów, czym się tutaj dzisiaj w ten gorący, upalny dzień zajmowałem. W pierwszym odcinku, który nagrywaliśmy, polegliśmy właśnie na tym elemencie. Jest to klapa WasteGate, grucha, gruszka, sztanga, zwał jak zwał. Ogólnie jest to urządzenie, które sterowane jest nadciśnieniem. Nadciśnienie, które generuje turbosprężarka, kierowane jest do zaworu M A C. Zawór M A C musieliśmy wymienić, ponieważ okazało się, że ten, który był u Tomasza, odmówił życia.
i nie pracował. Ostatnimi czasy go sprawdzaliśmy, działał, tam robiliśmy testy, że podpinaliśmy sobie tutaj pompkę nadciśnieniową, robiliśmy nadciśnienie, otwieraliśmy klapę, a mimo wszystko nie było żadnego sterowania. Gruszka była taka, która otwierała nam się w granicach jednego, jeden jeden bara, czyli nie mieliśmy żadnej rozdzielczości sterowania tutaj e, turbiną, ponieważ dopiero w momencie, kiedy turbo wygenerowało jeden przecinek jeden bara, dopiero wtedy była odpowiednia siła, aby uchylić klapę upustową, która znajduje się dokładnie w tamtym miejscu. Tutaj turbina została zdemontowana, została oddana do firmy Kartel w Krasiejowie. Dzięki Radek za szybką akcję. Radek poszukał takich właśnie gruszek, jeżeli chodzi o WasteGate. Musieli tu chłopaki popracować, ponieważ grucha jest integralną częścią tej turbosprężarki, więc trzeba było wyspawać jakieś elementy, pozmieniać i dostałem zapytanie, jaką chcesz gruszkę? Mamy zero przecinek osiem bara, kiedy zaczyna się uchylać membrana, mamy gruszkę zero przecinek trzy bara. No tutaj wiedziałem, że y, tak naprawdę to jeszcze nie jest finalny setup samochodu, więc zdecydowaliśmy się nie ryzykować, wybraliśmy zero przecinek trzy bara. No jest pewne pokłosie tego, ponieważ rozdzielczość sterowania w ECUMasterze tutaj tego zaworu mamy dość niską, ale udało się uzyskać, myślę, to, na czym nam zależało, czyli mamy w końcu sterowanie turbiną, mogliśmy wykonać kilka e, charakterystyk tej turbosprężarki, natomiast nie udało się zrobić e, dokładnie wszystkiego. Za chwilkę powiem Wam, z jakimi problemami się borykaliśmy. Niestety, jeżeli chodzi o sterowanie turbosprężarką, tutaj nie mogłem sobie pozwolić dzisiaj, jak to mówią, odpiąć wrotek. Musiałem trzymać się w ryzach, w ryzach sprzęgła, które zaczęło się poddawać, zaczęło się ślizgać, więc maksymalny moment obrotowy, który przygotowałem dla Tomasza, to jest moment delikatnie, dosłownie poniżej tego, który powodował, że sprzęgło się ślizga. Być może na drodze również będzie się też sprzęgło ślizgało, więc poschodziliśmy delikatnie parametrami w dół, ale tutaj zamysłem wizyty u nas była wymiana tej, jak to nazywa Tomek, papierowej skrzyni biegów na zdecydowanie mocniejszą sześciobiegową skrzynię biegów, na mocniejsze sprzęgło, ale y, okazało się, że wymaga to trochę więcej prac. Tomek musi sprototypować niektóre części, więc wróciła na miejsce skrzynia biegów, która tutaj była pierwotnie, sprzęgło, które było wcześniej zamontowane, okazało się już nie nadawać do dalszego użytku. Tomek miał jakieś sprzęgło spiekowe, nie działa to do końca idealnie tak jak powinno działać, ale wyniki na hamowni jakieś udało się uzyskać. Natomiast wracając jeszcze właśnie do tutaj tej membrany. Idealnie by było, gdyby ta membrana była, myślę, półbarowa. Wtedy zdecydowanie fajnie by się sterowało e, doładowaniem. Tutaj rozdzielczość, czyli na mapach wypełnienia impulsu, jeżeli chodzi o sterowanie turbosprężarką, z reguły działamy w zakresie od piętnastu do osiemdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu procent. Tu poruszamy się tak naprawdę między piętnaście a trzydzieści procent i już przy trzydziestu procentach turbo nam zaczyna być wyhamowywane, więc w momencie, kiedy mamy już jakiegoś boosta i elektrozawór, zawór M A C, zaczyna puszczać go na gruszkę, dzieje się to bardzo szybko, bardzo gwałtownie. Najlepszym rozwiązaniem oczywiście byłby zewnętrzny WasteGate, w którym bardzo łatwo można wymieniać sprężyny i regulować właśnie pracę tego wastegate'u. Poza tym zewnętrzne zawory WasteGate mają, działają na zasadzie takiego jakby przeciwciśnienia, czyli od dołu membrany podawane jest ciśnienie do ładowania, od góry również. Różnica tych ciśnień plus siła sprężyny powoduje, że precyzyjnie możemy tym doładowaniem sterować. Ale nie to było tutaj najważniejsze. Najważniejsze było właśnie, żeby Tomek mógł sobie sprototypować te rzeczy i żebyśmy jednak uruchomili parę ciekawych rzeczy. Podchodzę do monitora, pokażę Wam, co udało się zrobić. A tak to wygląda na wykresie i to, co tutaj zobaczycie, czyli te krzywe, to są krzywe mocy, a do góry mamy krzywe momentu obrotowego. E, tutaj będziecie pewnie pytali, co to jest. E, tak naprawdę właśnie pojawiły się jakieś wibracje w układzie napędowym. One na bardzo czułych rolkach hamowni są wyłapywane, ale nie walczyliśmy tu o to, żeby to było idealnie płaskie, bo to nie jest kwestia pracy silnika, tylko właśnie wibracji. Czas nam się już zaczynał kończyć, jest piątek, jest godzina, e, no tutaj e, <laughs> dwudziesta druga pięćdziesiąt trzy. Tomasz ma jeszcze przed sobą ponad sto kilometrów jazdy do domu, więc musieliśmy już kończyć. Natomiast co tutaj na tym wykresie tak naprawdę widzimy? Słuchajcie, przede wszystkim krzywa momentu obrotowego żółta to jest maksymalny moment obrotowy, który udało nam się dzisiaj uzyskać bez uślizgu sprzęgła. Jest to dwieście sześćdziesiąt trzy niutony przy cztery tysiące osiemset obrotów. Tutaj to, co widzicie, to jest moment spulu turbosprężarki, czyli turbosprężarka zaczyna wstawać. W tym dopiero miejscu jesteśmy w stanie e, regulować doładowanie, ponieważ w tym miejscu powstaje nam zero przecinek trzy bara doładowania i tu poniżej tych obrotów, nawet jeżeli otworzymy zawór M A C w stu procentach, to tak czy inaczej e, nie ma siły e, nic, żeby otworzyć klapę WasteGate.
Ponieważ no nie mamy doładowania. Więc tak, tutaj mamy doładowanie wygenerowane tak, aby uzyskać krzywą momentu maksymalną bez uślizgu sprzęgła. Natomiast na czerwono tu już mamy drugi, mamy przełącznik dołożony w końcu, mamy drugą mapę doładowania, zdjęliśmy to doładowanie w dół. Ja starałem się uzyskać jak najbardziej płaską krzywą momentu obrotowego, ale nie podoba mi się to, co powstaje tutaj. To, co powstaje tutaj, niestety jest pokłosiem tego, że w samej turbinie w części gorącej otwór klapy WasteGate jest za mały i pomimo otwarcia klapy na maksa turbina nam się zaczyna napędzać i tu widzimy, że jest dość duży impet tej turbosprężarki, ponieważ ona jest wyhamowana, a później zaczyna nam się napędzać, jest taki gwałtowny skok momentu obrotowego, on opada. Na mocy widać to nawet, nawet bardziej, te moce zaczynają się robić tutaj zbieżne. Wiadomo, że tu będzie troszeczkę więcej, ponieważ turbina ma więcej czasu i wszystkie zjawiska w silniku zachodzą zdecydowanie łagodniej niż w momencie, kiedy dość szybko te doładowanie nam narasta. Natomiast zależało nam na tym też, żeby zbudować taką charakterystykę najbardziej zbliżoną do silnika wolnossącego, ale zanim o tym, to może najpierw pokażę, jakie mamy parametry na tym właśnie czerwonym wykresie. To jest dwieście sześć koni, dwieście trzydzieści osiem niutonometrów kontra dwieście dwanaście, dwieście sześćdziesiąt trzy na tym żółtym wykresie. Tak jak mówię, wcześniej tych niutków było więcej, mocy było więcej, ale dzisiaj sprzęgło nam na to nie pozwoliło, więc musieliśmy zrzucić mapy w dół. Natomiast na zielono, ja się tu odsunę, zobaczcie, to jest charakterystyka dla tych wszystkich, którzy najmniej pewnie czują się za kierownicą, a chcieliby jednak spróbować jazdy KOZMO, dołożyli swoje cegiełki i tutaj Tomek powoli te jazdy zaczyna, zaczyna oddawać. Ja myślę, że Tomasz już tam powoli nawet, o, tam Eclipse, Eclipse, yy, nie, przepraszam, trzysta pięćdziesiąt zet, Eclipse'a dzisiaj oddałem. Yy, dobra, słuchajcie, wracam. <laughs> Eclipse oddany, yy, a tam trzysta pięćdziesiąt zet z aspiracjami na sześćset koni, ale wracajmy do KOZMO. Yy, a więc tak, tutaj jest charakterystyka, zobaczcie na moc, jak jest w miarę liniowo rozwijana, no i przy samym tam piku sto osiemdziesiąt jeden koni, sto dziewięćdziesiąt cztery niutonometry. Są to takie parametry zbliżone do Clio trzy, są to parametry zbliżone do Peugeota dwieście sześć R C. Takimi parametrami to jeździ. No, można powiedzieć, że jest to też blisko, powiedzmy, jakiejś Hondy Type R z K dwadzieścia pod maską. Natomiast oczywiście KOZMO to zdecydowanie mniejsza masa, tylny napęd, zupełnie inne odczucia z jazdy samochodem. Tak więc, jak widzicie, udało się to osiągnąć w ten sposób. Ja wyciągnę laptopa i pokażę Wam, jak to mniej więcej wygląda. Natomiast słuchajcie, jak mi się udało zniwelować tutaj to i ograniczyć jeszcze moment obrotowy. Wykonałem drugą charakterystykę przepustnicy i ograniczyłem po prostu generowanie momentu obrotowego poprzez Przymknięcie przepustnicy. Udało się to w miarę, w miarę fajnie. Tak jak mówię, czas nas gonił, może udałoby się to bardziej powygładzać, ale trzeba było już kończyć, więc przepustnicą w sposób sztuczny udało się uzyskać charakterystykę niemalże silnika wolno ssącego. Tak to wszystko wygląda. Zobaczcie, skokowo możemy mieć sto sześćdziesiąt newtonów, dwieście newtonów, dwieście pięćdziesiąt newtonów tutaj, więc Tomasz w końcu ma przekaźniki, które przygotował Maciej, e, i będzie mógł modulować sobie w jakikolwiek sposób moc, którą generuje KOZMO. Dobra, zobaczcie, zobaczcie na laptopie, jak to, jak to wygląda, jak to zostało uzyskane. A tak wygląda mój pomysł, jeżeli chodzi o wysterowanie przepustnicy elektrycznej. Zawsze powtarzam, że elektryczna przepustnica daje dużo, sporo możliwości, jeżeli chodzi o również nawet sterowanie momentem obrotowym. No i w momencie, kiedy auto jest dość mocno narowiste, można sobie z tym poradzić. Tu do góry to jest tabela i mapka trzy D przepustnicy w tym trybie właśnie bardzo mocnym. I tak jak widzicie, tutaj jest to niemalże liniowo. Widać to również tutaj. Na dole mamy uchylenie pedału gazu, czyli tak zwany T P S. No to ja już wspominałem, to powinno być P P S, bo to nie jest przepustnica, tylko to jest yy, tak naprawdę wychylenie pedału gazu. Przy stu procentach wychylenia pedału gazu w komórkach mamy wpisane wartości, o ile ma się nam otworzyć właśnie przepustnica, czyli tutaj mamy tak naprawdę motylek przepustnicy, tu na dole mamy krzyw, y, mamy oś otwarcia pedału gazu, a tu mamy oś obrotów silnika. Tak jak widzicie tutaj, jeżeli wciśniemy sobie sto procent pedału gazu, przepustnica od samego dołu obrotów do końca otwiera się na dziewięćdziesiąt siedem procent, to jest maks tej przepustnicy, która w silniku w KOZMO występuje. Natomiast ja chciałem troszeczkę wpłynąć na krzywą momentu obrotowego i tutaj przygotowałem drugą charakterystykę. Ona jest przełączana przełącznikiem w samochodzie i tu w tym miejscu to jest krzywa właśnie, wciskamy gaz do dechy, więc jesteśmy w tym miejscu i zobaczcie, że przepustnica przez długi okres czasu zostaje nie do końca otwarta i wraz z obrotami tą przepustnicę otwieram. Jeżeli chodzi o uchylenie przepustnicy pedału gazu, to też widać, że rośnie to tutaj właśnie w ten sposób, że im wyższe obroty, tym bardziej jakby agresywne jest narastanie pedału, znaczy narastanie otwarcia przepustnicy w stosunku do uchylenia pedału gazu. Jeżeli chodzi o mapę, to wygląda to w ten sposób. Ja mogę Wam to pokazać Jedno obok drugiego, więc widzicie, jakie tu jest porównanie. Tu musieliśmy, zobaczcie, pięćdziesiąt procent to jest maks, co przepustnicę na drugiej charakterystyce otwieramy i dało to efekt taki, jak widzieliście przed chwilą na wykresach z hamowni. Jeżeli natomiast chodzi o doładowanie, to tutaj pierwsze doładowanie, tutaj jest mapa targetu doładowania, do którego dąży sterownik, do którego dąży sobie E M U i te doładowanie nam się właśnie pokrywało. Musieliśmy delikatnie poschodzić z tego doładowania, aby nie dochodziło do uślizgu sprzęgła. To jest pierwsza mapa doładowania, tutaj jest druga mapa doładowania. Można blendować je pomiędzy sobą rotary switchem, ale tutaj nie było takiej konieczności. Zrobiliśmy na razie przełącznik, a w przyszłości może Tomasz wymieni turbosprężarkę i wtedy będziemy mogli bardziej płynnie sobie parę programów zrobić. Zrobiliśmy tak w Nissanie trzysta Z X, którego mamy niemalże gotowego do wydania. No i te mapki wyglądają właśnie w ten sposób, ale to są tylko mapy odniesienia, mapy targetu i tak naprawdę nie tutaj, no chyba że w pętli zamkniętej byśmy to zrobili, ale nie tutaj sterujemy doładowaniem. Zobaczcie, jak to wygląda. Ja tutaj specjalnie target dałem mimo wszystko wysoki, bo sama turbina mi do tego dąży, a ja chcę, aby boost zadany był y, taki sam jak boost, który jest zrealizowany, więc zawsze robię sobie to tak, że nawet jeżeli próbuję wyhamować turbosprężarkę, na logu później mam krzywą, która jest y, wygenerowana przez doładowanie silnika i edytuję sobie tą mapę tutaj tak, aby obydwie krzywe, czyli zadany boost i boost realizowany, to jest dokładnie tak samo jak w sterownikach fabrycznych, aby jedno z drugim nam się pokrywało, ponieważ wtedy nie wchodzą tutaj w żaden sposób korekty, które mamy właśnie mniej więcej tutaj tak ustawione. Ja nie chciałem, aby dodawało nam boostu w momencie, kiedy boost będzie mniejszy niż ten, który jest zadany, więc to jest taka robocza mapa korekty, ale w momencie, kiedy będzie za, ma-, za dużo doładowania, no to doładowanie będzie zdejmowane. Tutaj to są procenty, o ile będzie D C zrzucane w dół w momencie, kiedy boost będzie odbiegał nam właśnie od tego targetu, który widzicie na tych dwóch mapach. Natomiast jeżeli chodzi o samo sterowanie już turbosprężarką, to mamy tutaj dwie referencyjne mapy. Jeżeli chodzi o wysterowanie elektrozaworu M A C, mamy mapę numer jeden, mamy mapę numer dwa, ta do góry. I akurat tu w KOZMO jest to zrealizowane w ten sposób, że im mniejsza wartość na mapie, tym większe doładowanie, dziewięćdziesiąt pięć procent. Zawór M A C jest na maksa otwarty. Działa to w ten sposób, że do portu numer jeden na zaworze M A C podłączacie zasilanie doładowania, czyli ten przewód, który idzie z turbosprężarki do zaworu, a pod port numer dwa Podłączacie zawór WasteGate, taki jak tutaj widzieliście na tej turbosprężarce. Natomiast port numer trzy, no to jest powrót do atmosfery. To jest ten port po środku zaworu, który jest, upuszcza ciśnienie właśnie z, z wastegate'u, kiedy ma zostać przymknięty. Tak to, tak to wygląda. Wygląda to też w ten sposób. Chodzi o to również, aby była modulacja doładowania, kiedy jedziemy z mniejszym uchyleniem przepustnicy, żeby jednak nie generować, z mniejszym uchyleniem pedału gazu, żeby jednak nie generować pełnego doładowania. Nie ma absolutnie takiej potrzeby. Tu jest ta druga mapka i widzicie, że jest to zdecydowanie bardziej wyhamowane niż, niż miało to miejsce za pierwszym razem, czyli no tego tu nie będzie tak bardzo widać, ponieważ rozjeżdżają się skale, ale widzicie, że tutaj mamy, przełączę się na tabelę właśnie z cyframi. Widzicie, że tutaj do samego końca staramy się boost generować. Tu natomiast jest go zdecydowanie mniej, bo są wartości wyższe. Tu mimo wyhamowania go na maksa, turbina i tak nam dobija ciśnienie. Natomiast, tak jak powiedziałem, bardzo często, zobaczcie, jaka to jest mała różnica, trzy osiemset dwadzieścia, trzy osiemset trzydzieści cztery, czternaście procent D C. No, z reguły wygląda to inaczej, ale tak to wyszło, tak to musi pojechać. To jest też poniekąd trochę strojenie robocze. Tomasz będzie testował. Pamiętajcie, że to auto nie dość dawno dopiero zostało zarejestrowane, dostało numer nadwozia i jest dopuszczone do ruchu ulicznego. Tak wygląda sterowanie turbosprężarką w KOZMO.
Słuchajcie, dziękuję Wam, że dotrwaliście do końca tego odcinka. Jeżeli podobają Wam się nasze treści, jeżeli podoba na, Wam się to, co robimy na w K-Sport na kanale, zachęcam Was, zostawcie łapkę w górze, zasubskrybujcie kanał, niech kanał rośnie, a treści na pewno będzie więcej. Jesteśmy troszeczkę zapracowani, ale zawsze staram się jednak wyciągnąć kamerę i coś specjalnie dla Was nagrać. Jakiś taki okruch jakiejkolwiek wiedzy, czy tam doświadczenia, czy po prostu tego, co robimy, Wam przekazać, aby w każdym odcinku coś się pojawiło. Ja wiem, że jestem nudny jak zdarta płyta, ale zamierzam naprawdę w końcu nagrać również coś o zwykłych samochodach. Mam już jeden pewien pomysł, ponieważ może uda nam się w końcu w przyszłym tygodniu naprawić jeden z samochodów, który troszeczkę czasu już u nas stoi. Zobaczymy, zrobimy taki pilotażowy odcinek właśnie o tamtym aucie. Opowiem Wam, jak wyglądała diagnostyka, jak wyglądała naprawa, co tam dokładnie robiliśmy. Części właśnie przyszły do nas i najprawdopodobniej poniedziałek, wtorek będziemy to robić. Najprawdopodobniej znaleźliśmy problem dymienia w Nissanie trzysta Z X. Jak tylko to się potwierdzi, to również opowiemy o tym, bo myślę, że to może być ciekawe i zaskakujące, co tam się dokładnie wydarzyło. Raz jeszcze bardzo Wam dziękuję, że dotrwaliście do końca. Ja widzę, że Tomasz już powoli auto kończy, zamontuje tam, e, dyfuzor, żeby móc tym autem na kołach wrócić do Wrocławia. Do Wrocławia właśnie jedzie. Ja również uciekam troszkę pożyć. Jutro planuję odpoczynek. W zasadzie odpoczynek wczoraj, bo Wy to oglądacie w niedzielę, ale słuchajcie, ten odcinek wleciał, e, naprawdę na speedzie. Ja to w piątek, czyli dzisiaj <laughs> nagrałem, a Wy to już w tą niedzielę oglądacie. Kolejne odcinki myślę, że będą o B M W M trzy, ponieważ tam już jesteśmy mega daleko posunięci z pracami. E, dawno, dawno temu zaczęliśmy nagrywać odcinek o silniku. Tam chcę Wam pokazać, e, jak się sprawy potoczyły z silnikiem S pięćdziesiąt cztery B trzydzieści dwa. To jest bardzo dobra konstrukcja, udana konstrukcja B M W, ale poszło nie do końca po naszej myśli. A co poszło nie tak? To zobaczycie na pewno u nas na kanale. Jak nie chcecie tego przegapić, chcecie być na bieżąco, zasubskrybujcie kanał właśnie teraz, właśnie już. Dzięki, że jesteście z nami. Widzę, że przybywacie, bardzo mnie to cieszy. Uciekam do domu. Cześć, na razie. Do zobaczenia w kolejnych odsłonach K-Sport na kanale. Żegna Was Kamil z K-Sport. Cześć.